Ale jednak ja mówię, to jest ciało moje. No wiadomo, jest to ciało Chrystusa, ale ja mówię też, to jest ciało moje. Byłoby absurdem, że wykonuję czynność, z którą się nie utożsamiam. I ten trop sprawił, że bardzo pogłębiłem moje myślenie o kapłaństwie, które polega na składaniu ofiary z samego siebie. Jeżeli takie słowa wypowiadam na mszy, to muszę zgodnie z nimi żyć. A kapłaństwo, które jest powszechnym kapłaństwem, dotyczy nas wszystkich, polega na składaniu ofiary z samego siebie. Dla mnie więc jest oczywiste, że jako ksiądz muszę wchodzić w sytuacje trudne, sytuacje, w których można mnie skrzywdzić, które mnie wręcz na pewno skrzywdzą. Ale kim bym był, gdybym tego nie robił? Kim bym był?